Jeśli twoje włosy po myciu są proste, ale gdy wyschną, są napuszone albo się falują, to możliwe, że wcale nie są proste. Chodź, pokażę Ci, jak możesz uzyskać taki efekt. A więc zaczynam od dokładnego zwilżenia włosów. Muszą być naprawdę mokre, żeby skręt miał się czego trzymać. Zawsze oddzielam tutaj tą koronę włosów. Spinam ją jakimś klipsem, klamrą. Najpierw zajmuję się dolną partią, tak mam większą kontrolę nad skrętem. Na dolną część idzie krem, ja mam ten z Not Your Mother's. Tak równomiernie wprowadzam go we włosy. Żel z Umberto Gianni. Żel wprowadzam tak samo jak krem. Potem leci szczotka do stylizacji włosów kręconych z takimi ząbkami po bokach i na pewno też nagram filmik, jak poprawnie stylizować włosy taką oto szczotką, bo też dostałam kiedyś takie pytanie. Jak Wam się nie spodobał jakiś loczek, jaki Wam wyszedł, no to w sumie możecie go tak zawinąć na palec. I już lepsze. <laughs> Jak słyszycie ten dźwięk, to znaczy, że wszystko dobrze robicie. I teraz po drugiej stronie robię dokładnie to samo. To samo robię z górną sekcją. Te same produkty i ta sama kolejność. No i znowu stylizacja na szczotkę, czyli tutaj oddzielam i stylizuję. Teraz wgniatam. Tutaj tak samo. Na koniec pianka albo mus, którą wgniatam w różnych kierunkach, żeby z tyłu nie zrobiło się gniazdo i żeby włosy lepiej podnosiły się od nasady. Odgniatam włosy taką bawełnianą koszulką. Mam wrażenie, że skręt wtedy wychodzi bardziej sprężysty. Suszę włosy dyfuzorem tak do góry nogami i staram się ich zbytnio nie dotykać, żeby tak jakoś bardzo nie zwiększyć puszenia. I tak wygląda efekt końcowy, bez prostownicy, tylko dobrze wydobyty skręt. Jeśli masz podobnie, zapisz ten film, bo może to znak, żeby spróbować inaczej. Buziaki, lowki!